Maciej Klósak na ulicy Zębcowskiej. Półtora roku trwało załatwianie wszystkich formalności, żeby powstały bezpieczne pasy między blokami a, a, a sklepem. Moja interpelacja podparta stoma podpisami mieszkańców okolicznych zebrane, zebrane przez Dawida Barczaka pokazuje, że jeżeli razem się czegoś chce, to nawet jeżeli to długo trwa, to można, można dojść do celu. Jak przed chwilą widzieliście, nie wszyscy są jeszcze przyzwyczajeni do tych pasów, ale pamiętajcie, wyprzedzanie na pasach dziesięć punktów i pięćset złotych.
Oh, Laura, can you hear these words? They're in my head, but that never seems to work. Two years pass and still feels just the same. I was too damn shy to even ever say your name.
Przejście dla pieszych przy ulicy Zębcowskiej. Z uwagi na liczne prośby mieszkańców osiedla Zębców wnoszę o stworzenie przejścia dla pieszych przy ulicy Zębcowskiej w okolicy bloków Litex oraz Słoneczne Osiedle. Mieszkańcy zwracają uwagę, że do najbliższego przejścia jest pięćset metrów. Przystanek autobusowy, jak i sklep spożywczy są po drugiej stronie ulicy. ulicy. Z racji wzmożonego ruchu samochodów brak przejścia dla pieszych w tym miejscu stwarza ogromne zagrożenia dla życia i zdrowia mieszkańców. Naszym zdaniem najlepszym umiejscowieniem przejścia dla pieszych jest przejście dla pieszych jest między osiedlem Litex a sklepem Lewiatan. Kolejnym problemem jest brak oświetlenia wyjazdu z osiedli. Dla mieszkańców jest to ogromny problem, ponieważ stwarza to zagrożenie zarówno dla kierujących, jak i pieszych. Uważam, że wraz z pojawieniem się przejścia dla pieszych powinno zamontować się oświetlenie, które zapewni bezpieczeństwo osiedla Zębców. I w załączeniu przesyłam panu podpisy mieszkańców, które są jakby formą petycji o stworzenie omawianego przejścia. Dziękując panu za, za rozważenie sprawy. Jest załączone zdjęcie, to znaczy to jest dosyć klarowna sytuacja. Rzeczywiście ja kiedyś miałem przyjemność, no, mieszkałem na tym osiedlu i rzeczywiście jest to, jest to miejsce, gdzie, gdzie zdarzały się niebezpieczne historie, łącznie z, z ciężkim potrąceniem dziecka. Jest dokładnie sześćdziesiąt podpisów, także że ci mieszkańcy naprawdę, naprawdę o to proszą. Myślę, że to jest temat do, do, do rozważenia, myślę, że w jakimś krótkim czasie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.